Cześć, witam wszystkich, nazywam się Elżbieta Górny-Brzyk i dzisiaj po raz trzeci razem z moim synem
Tomkiem.
Udowodnimy Wam, że gotowanie z Thermomixem jest dziecinnie
proste.
Dzisiaj pokażemy Wam, jak bardzo łatwo, bardzo szybko przygotować pożywne zupy dla całej rodziny i dzisiaj zrobimy Zapraszamy.
żurek.
Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób możemy wracać do przepisów, które bardzo lubimy i które dosyć często przygotowujemy w naszym domu. U mnie żurek jest zupą, która bardzo często gości na naszym stole, więc na naszym urządzeniu w aplikacji Cookidoo mamy takie zakładki, które nazywamy moimi przepisami. I tu mamy kolekcje, które możemy tworzyć sobie sami ze wszystkich przepisów dostępnych na stronie Cookidoo. Jak widzicie, na samym dole mam założony katalog, który nazwałam zupy. I tutaj możemy znaleźć zupy, które często gotuję i do których lubię wracać, między innymi żurek. Rozpoczynamy gotowanie. Tomasz, co mamy dodać?
Dodać do naczynia miksującego włożyć 60 kreska 70 gram cebuli przekrojonej na pół.
Dobra. Stań. Wrzucamy. Dajemy jeszcze? Będzie więcej. Robimy podwójnie. Dodaj dalej.
Dodać 1-2 ząbki czosnku.
Proszę bardzo, dodajemy czosnek. Dodaj dalej.
Załóż miarkę na pokrywkę naczynia miksującego.
Zakładamy. Dajemy dalej. Przez 3 sekundy na obrotach 5 będziemy sobie siekać. Dajemy dalej.
Składniki: zgarnij kopystka ze ściany na dno naczynia miksującego.
Kochani, tak wygląda pokrojona cebula przez Thermomixa. Jeżeli uważamy, że jest ona zbyt mało posiekana, możemy tą czynność wykonać jeszcze raz.
Cofamy się. Nakładamy miarkę. Wkręcamy pokrętłem. Dajemy dalej. Sprawdzamy jeszcze raz, jak wyglądają nasze. Proszę bardzo. Tomek, bierzemy kopystkę i zgarniamy. Super. Piecze w oczka, co? Cebulka. Daj, pomogę Ci. Dajemy dalej.
Dodać 20 gram oliwy z oliwy.
Patrz, ile wlewam. Ja będę wlewała oliwę. Mamy 20.
2.
Dajemy dalej.
Załóż miarkę na pokrywkę naczynia miksującego.
Proszę bardzo. Nakładamy. Dajemy dalej. I teraz przez 2 minuty w temperaturze 120 stopni na obrotach 1 będziemy sobie naszą cebulkę dusić. Jak widzicie, urządzenie posiada czujnik. Jeżeli temperatura nie przekracza 60 stopni, światło jest zielone. Natomiast w momencie, kiedy na urządzeniu pokaże nam się temperatura, która przekroczy 60 stopni, światło zmieni się na kolor czerwony. Będzie to znak, żeby nie dotykać urządzenia, ponieważ możemy się oparzyć.
Ta cebula piekła w oczy.
Kochani, popatrzcie, temperatura wzrosła już nam do prawie 55 stopni. Już mamy 60, światło zmieniło się na czerwone, co oznacza, uwaga, nagrzałem się na tyle, że możemy się oparzyć. Nasza cebulka już się udusiła. Dajemy dalej. No, Tomek, czytaj.
Dodać 150 boczku wędzonego bez skóry i kości pokrojonego lub kostek.
Super. Dodajemy kopystką nasz boczek. Ile mamy, Tomek?
115.
Super. Dajemy dalej.
Dodać 100 białej kiełbasy popatrzonej pokrojonej.
Parzonej, pokrojonej w plastry. No, proszę, wrzucaj.
No, dajemy. O! Dajemy dalej.
Załóż miarkę na pokrywkę na naczynie miksujące.
Dajemy dalej. I teraz przez 3 minuty w temperaturze 120 stopni na obrotach 1 będziemy sobie dusić naszą kiełbasę z boczkiem. Nasza kiełbaska i boczek już powoli dochodzą do siebie. Jeszcze 15 sekund duszenia. Powoli. Sygnał dźwiękowy będzie informował nas o tym, że kolejna czynność się zakończyła. Po każdej czynności, w której jest coś podgrzewane, czyli wymaga wysokiej temperatury, chłodzimy 8 sekund. Sygnał dźwiękowy, dajemy dalej.
Dodać 700 gram wody.
Proszę bardzo, dodajemy wodę. No, wlewamy. Oj, troszkę przekroczyliśmy, nie szkodzi. Dajemy dalej.
Dodać 200 ziemniaków.
200 gram ziemniaków pokrojonych w kostkę. Możemy dołączyć. I wrzucamy. No, teraz. No. O, jeszcze troszkę. No. Super. Dajemy dalej.
Dodać jedną, dwie łyżeczki koncentratu bulionu warzywnego wykonanego w tym lub jedną kostkę bulionu.
O czym mówi Tomek? Mówi nam o tak zwanej kostce rosołowej, którą przygotowujemy w Thermomixie. Taką kostkę możemy zrobić na bazie mięsa i warzyw, możemy zrobić również warzywną, możemy zrobić grzybową. Jest ona dużo lepsza i dużo zdrowsza niż tradycyjne kostki, które dostajemy w sklepie, które kupujemy, ponieważ nie zawiera konserwantów, a dzięki temu nasza zupa nabiera smaku. Wyciągamy Łyżeczkę. W przypadku weźmiemy sobie łyżkę i wrzucamy sobie naszą kostkę bulionową. Dajemy dalej.
Jedna łyżeczka przyprawy uniwersalnej wykonanej w tym.
Thermomixie.
Dodaj jedną łyżeczkę przyprawy uniwersalnej wykonanej w Thermomixie. Przyprawa uniwersalna jest to taka nasza domowa wegeta zrobiona w Thermomixie, również bez konserwantów. Jedną łyżeczkę. Dajemy dalej.
Dodać 2 liście laurowe suszone.
1 i 2. 1 i 2. Dajemy dwa liście. Dajemy dalej.
Dodać 2-3 ziarna żelaza.
Ziela angielskiego.
Dodać 2-3 ziarna żelaza
Ziela angielskiego. Proszę, wrzucamy. Mamy 3.
To jest zielone.
To jest taka przyprawa. Trochę jak pieprz. Dajemy dalej.
Załóż miarkę na pokrywkę naczynia miksującego.
Proszę, dajemy dalej. I moi drodzy, przez 10 minut w temperaturze 100 stopni na obrotach 1 będziemy gotować nasz żurek. Kochani, nasz żurek już jest prawie gotowy. Dajemy dalej, Tomeczku.
Dodać 300 gram zakwasu na żurek gotowego. Patrz wskazówka lub wykonać samodzielnie.
Bo zarówno jak i kostkę bulionową, jak i przyprawę uniwersalną, czyli tak zwaną wegetę, również zakwas na żurek możemy przygotować sobie wcześniej w Thermomixie. Ja dzisiaj korzystam z gotowego zakwasu, którego dodam do naszego żurku. Oj, daliśmy trochę więcej. Dajemy dalej.
Dodać 1, 2, 1 łyżeczkę soli.
Tak, dokładnie pół albo jedną łyżeczkę soli. Dajemy soli. Dajemy dalej.
Dodać 1/4 łyżeczki pieprzu.
1/4 łyżeczkę pieprzu czarnego. Damy na oko troszkę. Dajemy dalej.
Dodać 1, 2, 3 grzyby suszone.
Ale my nie mamy, więc nie dodajemy. Dajemy dalej.
Załóż miarkę na pokrywkę.
Ok. Dajemy dalej. I przez kolejne 12 minut nasza zupka będzie się gotować. Nasza zupa jest już gotowa. Możemy zobaczyć, jak wygląda. Pachnie niesamowicie, wygląda również. Kochani, jeżeli chcielibyście się ze mną umówić na prezentację online, zapraszam Was serdecznie do kontaktu.